Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku z budowania miasta. No, wiecie dzisiaj, co jest pora? I to nie jest pora na lody koral, tylko to jest pora, żeby tutaj nam mieszkańców prowadzić. O. Jaki mam plan? Kurde, ale tu są korki, nie? A skąd się oni biorą? Turysta. Turysta, turysta. Dużo turystów. Dobra, kasujemy tą strefę tutaj. Koniec ze strefą leśną. Z przemysłem leśnym. Tu już sobie dalej tory poprowadzimy. Tylko gdzie są tory teraz? Kurczę, ja mam tak widzowie, że jak sobie nie gram w budowanie miasta przez jakiś czas, to potem zapominam już części rzeczy, ale jest fine. Pewnie się zastanawiasz, widzu, ale co ty tu planujesz w ogóle zrobić? A, ja ci zaraz pokażę. Tylko muszę to dobrze zrobić, bo inaczej zakorkuję sobie całe miasto. Teraz tak, potrzebujemy jeszcze wejść w strefy. Wymazać ją. Bardzo długo nam służyła, ale się skończyło, dobre. Ogólny. A teraz tak, co tutaj mamy? Bla, bla, bla. Same oczyszczalnie, dobra. Tutaj też musimy już porządek zrobić, co? Bo to już nie ma zabawy, nie? Dajmy tutaj normalną drogę w ogóle. To odsuniemy. Kurczę, to też tak blisko. Zaraz będziemy tutaj działać. Dobra, mamy to. Mamy to, więc to i to sobie tutaj możemy postawić. Tą drogę możemy skasować równie dobrze. To postawić tutaj. Teraz musimy pokasować wszystkie rury. No, za każdym razem się boję, że ja sobie nagrywanie wyłączę, ale nie powinienem.
Dobra, no to na nowo rury podłączę. Dobra. Pyk, pyk. Rury, tylko rury. Can you? Zawsze takie upierdliwe to było? O, było. Dobra, powolutku, powolutku. Dobra, mamy to. Wyłączamy sobie linie pomocnicze. Pyk. Dobra, i tak teraz trzeba przestawić. Tutaj page upik. Zaraz się tu to też ogarnie, tylko teraz tak. O. Zaawansowana ekooczyszczalnia wody to jest to. Dobra. Ono tylko hałas spowoduje, to może stać przy drodze. Mimo wszystko. Nie potrzebujemy chyba... Nie no, ta droga dalej jest potrzebna. Najgorzej. Dobra. A, nie chciałem scrollować, chciałem w rury wejść. Dobra, git. Dobra, to sobie teraz to łączymy wszystko, cacy. Dobra, coś takiego jak na razie. Wygląda to trochę lepiej. A jaki problem z wodą? A. Ale problem z tą wodą mamy?
A, bo tu prądu nie ma, dobra. Lepiej? Lepiej. <clears throat> Ale trzeba kolejną już tam dać. Teraz tak. Trzeba ogarnąć, co się tu dzieje, bo no jest lipa trochę. Są turbopotężne korki tutaj. Jak widzimy. Jak na moje. No, ja bym może dał rondo, bo jest bardziej przepustowe. Jako jeszcze się zrobił jeden z ważniejszych w naszym mieście punktów. No bo to budowałem sobie na początku gry, są nawet dwa pasy jeszcze, nie? Dobra, więc musimy to przebudować. O Jezu, teraz jak, żeby to było dobrze. Dobra. Tak pomiędzy, żeby to było coś takiego. Coś takiego, dobra. Teraz sobie Ctrl O. I sobie zwiększamy rondo. Coś takiego, o właśnie. Teraz bierzemy autostradę.
Coffee, fuel of the modern economy. The age-old Italian tradition of burning beans and drinking the bitter bean juice.
Dobra.
At Burn Bean Coffee, our environment is perfect for all of your work needs.
Teraz tu bierzemy dwupasmową, nawet z drzewkami niech sobie będzie.
There's no better place to be distracted than the Burn Bean Coffee Shop and Cafe. Our coffee technicians are trained to make a variety of coffees and sugary coffee-themed drinks just as you like it, all while generally making more noise than anyone could reasonably ignore.
Dobra.
So drink up and let the productivity flow.
Teraz tak, to, to, to.
Sippy sip, coffee fans. Burn Bean Coffee. Get it while it's hot. Due to recent court actions, we are required to against drinking of hot coffee.
Czy ja coś zepsułem? No na pewno tego tak nie chcę, wait.
Haven't you been hearing more about meteors lately? I'm not sure if it's just me, but I feel like meteors and sinkholes just didn't happen As much when I was younger. Maybe I just wasn't paying attention. One time, the street behind my house just disappeared. It was there one day, then gone the next.
8, dobra.
The weird thing was, nobody seemed to want to find it. Maybe it was too scary. Actually, if things can just disappear randomly, maybe I can disappear. I need to play another song. At Banhammer Bank, we want you to trust us with your money, because it's with your money that we can make you more money. How? It's not funny business, it's money business. You give your money to us and it will grow with interest.
Dobra i... Kurde.
That's the plan, at least. Maybe that's too complicated for you. Imagine planting a money tree in the ground and watering it. Imagine if you had a money pet and you fed it more money, and after digesting it would... Okay. You want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money.
Dobra, coś takiego.
You know, just come in and talk to us. We have even more metaphors that allow us to avoid saying what we really do with your money. Banhammer Bank. Feed the money monster.
O, superancko, coś takiego.
Welcome back. This is Elle, playing you the best music around. Don't go away, because I'll be here pretty much all day. I hope they don't forget to bring my lunch again.
Coś takiego, no. Super. Ale z tego jestem zadowolony, actually, nie? Jak nieprawidłowe? Palito brutito. No, super. Mamy to. Teraz zjazdy. Dobra. Dobra, mamy to, widzowie. Teraz tak. Jak wy nie macie dostępu do drogi niby od... A, no tak, no nie mamy, to rampa jest. A to jestem jednak z Martinho, Ronaldinho. Wait. Better, better. Teraz tak.
Dwupasmową potrzebuję. Najlepiej z tym sound barierą. O właśnie. Dobra, git, git. Dużo tego, co tu jedzie? Dobra, musimy sobie tutaj ogarnąć już w międzyczasie. W ogóle podłączyłem tą część miasta? Ta jest podłączona, no to git. Teraz tu. Ale nadepcałem syrenami, no. Patusy. <laughs> Coś takiego. Dobra. A chwila, bo zgubiłem się. Gdzie ja to robiłem? Tutaj, o. Superancko. Chciałem tutaj w ogóle dać ten airport, nie? Ale jak tak widzę, że dalej nie mogę tego tutaj ogarnąć z tymi korkami, to może ciężko. Bo oni też korkują teoretycznie jadąc taki kawał. Jak samolot jeden przyleci, to Jezu, ile tych turystów tutaj wlatuje. A niby z jednej strony dobrze, bo mocno turystycznie, ale z drugiej też trzeba na to uważać, nie? Dobra, ale jest trochę lepszy flow. Bo wcześniej były korki, a teraz się tak trochę ogarnęło. Dalej są, ale nie aż tak. I już widzę, co mógłbym poprawić. Wy też to widzicie, widzowie. Już trochę gramy w to razem, więc już to widzicie. Tutaj 4 pasów byśmy potrzebowali. I tutaj też.
Nice, mamy to. Dalej turyści jeżdżą. O, nie, ci to już mieszkają, okej, dobra. Jakiś samolot przyleciał? Też chyba na razie spokój. Dobrze. Bardzo dobrze. Ciężko tutaj coś podbudować, ale tak teraz nie na budowanie nam zależy. Kurde, czemu taki income mamy? Co się cieszy, taki income jest. Sobie zerknijmy. Niektóre rzeczy się nie zmieniają, więc też weird. Duże wydatki mamy na transport, bardzo duże, nie? Bez tych mielibyśmy 23 tysiące więcej teoretycznie. Tutaj widzę, że już sobie nie wyrabiałem nawet służby. O, lord. Widzę, że te tartaki już mi też zaczynają wyjeżdżać. Dobra, to sobie muszę już pokasować. Nie no, to tutaj robimy przepisy. Zakaz ruchu tego. No widzicie gdzieś to? Co to było? No nie widzę. Zakaz. Nie, to planowanie przestrzenne powinno być, wait. Nie jestem ślepy. O, nie, zakaz. O, jest. Nas i tak sami radzą, nie? Korkują się nam tory, czy nie? Korkują, no. Wróciliśmy też częściowo do punktu wyjścia. <clears throat> Nie wiem, czy jest ta strefa mi potrzebna tak bardzo.
No dobra, jeszcze niech zostanie. Nie wiem, czy dzisiaj wbijemy 90 mieszkańców. No znowu miejsc pracy im brakuje. No, nie mają towarów na sprzedaż, no. Jest ciężko. Dobra. Żeby nie było też za blisko. To takie najtańsze biura będą tutaj wzdłuż, znaczy wzdłuż, w okolicy tego po prostu pasa startowego. To jest planowanie na najwyższym poziomie. Żeby inni ludzie mogli pracować, TF, TF. Dobra. I tam raczej firmy wrzucałem po prostu biurowe i nara. Malowanie pędzlem. Pyk, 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 mamy. Tylko wodę jeszcze im podłączyć. To bym sobie tylko odznaczył. Dobra, mamy to. Tylko no jeszcze jeden wyjazd by się stąd przydał. To już bym sobie z tą linią pomocniczą dupnął. Nice. Tylko że bez tego, o. Czyli muszę jeszcze jedną kropeczkę tu postawić i jest cacy. Dobra. Ogarnęliśmy to zapotrzebowanie już trochę. No dobicie 90 koła jest teraz kluczowe dla mnie. Jezu, nocą zarabiamy mało. Teraz sobie tak widzę zostawiłem na ten odcinek, ten cykl dnia i nocy. No w sumie chciałem sobie też popatrzeć, jak to dla mnie wygląda. Takiego widoku nigdy za wiele.
No, podoba mi się. Jezu, ta strefa biurowa to jest potężna i przerażająca. Dobra, ale git. A, bo wiem, co miałem zrobić jeszcze tutaj z tym tutaj. Mianowicie tu i poziom nachylenia, o, żeby był ładny cacy wszędzie. O właśnie. No i git. Ogarnęło się, no teraz tutaj się to samo dzieje, ale no tutaj zawsze się to działa. Irytują mnie tylko te ze szkółki. Jestem w stanie zobaczyć ich trasę, czy nie? Musiałem chyba na tego kliknąć. Gdzie ty jedziesz? Taki kawał zadupcasz. Aha, to poza miasto. No dobra, niech ci będzie. Jakby dał nam się tą drogę poprowadzić gdzieś tu. Nie no, ciężko by było. Actually. No. Ciężko, ciężko. Dobra, mamy zapotrzebowanie tylko na rejon handlowy. Możemy sobie to nawet tu postawić, bo nie ma to różnicy w moim odczuciu. Dobra, no co, no 90 koła na razie nie wbijemy. Nikt nie chce u nas mieszkać. Zadowoleni są wszyscy poza biurami handlem. I poziomy mogę zobaczyć właśnie. Trójek mamy najmniej, to oczywiste. Biurowe tylko pierwsze i drugie poziomy. Mieszkalnych mamy piątek więcej. No, tyle dobrego. Trafik 83%.
Gaze at a gazelle.
Jest spoko.
Lock eyes with a lemur. Shake hands with a turtle. At the City Zoo, you can experience the wild in our wildest exhibition yet.
No to trzeba tutaj ogarnąć, ale to się w międzyczasie będzie robiło.
Come down this weekend to meet our newest addition, a three-toed sloth named Barbara.
Dobra widzowie, na tym sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
She'll hook you with her smile and hook you again with her curved toes used to grasp trees in the wild.
Do zobaczenia.